Co pani się najbardziej podoba?
Najbardziej? Hmm, trudno, myślę, że wybrać jedną rzecz. No na pewno choinka. Myślę, że ona takie robi wrażenie też, szczególnie jak się gdzieś tam jest dalej, no bo ją po prostu widać.
Tak jak było to odliczanie, to mi się przypominało, jak to jest w Nowym Roku i też takie <laughs> odliczanie przed Nowym Rokiem. Fajnie, bo też frekwencja dopisała. No już się ten klimat świąteczny udziela. Super, tylko korzystać.
Mi się podoba samo wejście nawet. Jest takie, tak widać, że wchodzi się do takiego innego klimatu po prostu. <laughs> Takiego świątecznego.
Takie ozdoby świąteczne, światełka są potrzebne w miastach?
Są potrzebne, taki klimat dają.
Jeszcze teraz, jak te zimy już nie są takie białe, większość tej zimy jest jednak taka szarobura, no to tak trochę radości dla oka.
Umila zimę, w lecie mamy dużo atrakcji, sama pogoda sprzyja, żeby się cieszyć, mieć dobry nastrój, nie mieć depresji, a w zimie aura nie jest sprzyjająca, więc myślę, że jest to potrzebne.
A jeśli spadnie śnieg, to będzie dobrze czy źle?
Na święta będzie bardzo dobrze.
Ale po świętach już źle.